Pewne pustkowie skrywa tajemnicze miejsce zapomniane przez świat. To opuszczony dom, który wydaje się, jakby zatrzymał się w czasie. W czasie oddalono od cywilizacji i kogokolwiek. Spoglądając na jego stare, zniszczone mury, pojawia się zagadka. Dlaczego został porzucony? Im bliżej podchodzę, tym więcej rodzi się pytań. I jedno z nich dominuje nad resztą. Czy da się dostać do środka?
No dobra, słuchajcie, zobaczymy, czy da się wejść, ale na początek myślę, że sprawdzimy tą szopkę po drodze, bo ona chyba jest już otwarta, zobaczcie. Do niej da się zajrzeć i o kurde, tutaj trochę jest tych przedmiotów, ej, słuchajcie, jeżeli ten budynek, który jest tak łatwo dostępny, ma tyle przedmiotów, to by się zapowiadało, że tam może być jeszcze lepiej. Ale zobaczmy na szybko, co my tu mamy. Poza tym, że oczywiście armia pajęczyn, jak zazwyczaj w takich miejscach. Czy w lodówce coś jest? Nie, pusta. Chyba że w zamrażarce również pusta. Stary kanister. Tam zresztą taki jakby, wiecie, drugi, ale to bardziej już taki, wiecie, plastikowy na olej, podejrzewam. I dalej ja już kroku nie zrobię. Więc myślę, że możemy spróbować obejrzeć ten dom. Czy tam w ogóle się dostaniemy do niego. Zobaczmy z tej strony. No niestety, ale tutaj pierwsze okno zamknięte, drugie zamknięte, trzecie również. Może zobaczymy z tej strony, czy będzie jakieś wejście i o, widzę, że jest szansa, bowiem mamy drzwi wejściowe. Zobaczmy, czy... Uwaga, będzie otwarte. Kurde. Zamknięte i to nawet... Jeszcze trzyma dobrze zamek. Musiałbym je zniszczyć, no a tego przecież nie będę robić. Może w takim razie te okna będą bardziej, nie wiem, uchylone czy cokolwiek, kurde, bo póki co wszystko na razie jest pozamykane i to bardzo solidnie, że tak powiem. No tutaj nie widzę, żeby było w ogóle jakkolwiek to uchylone. Chyba że... Ej, poczekajcie. Widzicie? Trochę się ruszają. Może tutaj, nie wiem, jest jakoś przyciśnięte na gwoździu jakimś, który wystarczy może delikatnie ruszyć i by były otwarte, tylko że nie widzę tu nic takiego gwoździa. No nie, to wymagało użycia siły, czyli w skrócie zniszczenia, czyli odpada. Tu jest już, patrzcie, coraz lepiej. Tu jest bardzo uchylone, tylko że uchylone, powiedzmy to zniszczone. Trzyma coś te okno i nic z tym nie zrobimy, kurde. No to się zapowiada słabo strasznie. Słuchajcie, bo tutaj z tej strony jest ostatnia deska ratunku. Ostatnie wejście. Chwila prawdy w takim razie. Podchodzimy tu, jeżeli tutaj się nie uda wejść, to już całe miejsce odpadnie.
Ha! Da się, kurde. Jednak. Już serio zwątpiłem, że to się uda wejść, nie? Ale jest. I witamy w środku. Jakie tu w ogóle bagno się zrobiło, kałuże są. Poprzeciekało tutaj wszędzie. Szafa, szafa pusta. Na strych, o kurde, to jest pieczeń z pajęczyny. Nie wiem, czy to kamera wam uchwyci. No chyba wiecie co, mi się wydaje, że to nie ma sensu wchodzi, bo jest pustka i tylko pajęczyna. Zobaczmy w takim razie, co tutaj nas kryje, bo taki ciekawy, mroczny dość korytarz. Zobaczcie sobie, to tak idzie wzdłuż. Tutaj nie wiadomo na razie czego się spodziewać. Czy tu będzie w ogóle jakiekolwiek wyposażenie. Czy będzie jakieś ciało? No nie no, żartuję, bo to by już było czuć po zapachu. Ale słuchajcie. O kurde, jakim to jest dobrym stanie. Nie ma żadnych, żadnego brudu z zewnątrz, żadnych wyniesionych śmieci, śladów po puszkach, sprayów i tak dalej. Tu mamy te drzwi wejściowe, które od zewnątrz sprawdzaliśmy. I tu mamy z tego co widzę kuchnię już. Przechodzimy z jadalni. Z saloniku, jadalni, nie wiem jak to nazwać.
W przedpokoju.
No, coś takiego. No a tutaj z kolei... O kurde, jaki wehikuł czasu. Strasznie. Obczajcie kurde sami, tu żadnego nie ma brudu, śmieci, worków ze śmieciami, puszek, graffiti, nic. I o kurde, patrzcie. Już to z szesnaście lat stoi tak opuszczone, w tak dobrym stanie, że ja myślę, że nawet jak w tym filmie, słuchajcie, to tak samo tutaj jest szansa, że może być jeszcze prąd. Ale to zostawimy jako wisienka na torcie na sam koniec. I też w sumie od razu poprawka, bo tutaj mamy trochę starszy kalendarz. Więc taka rozbieżność o jeden rok, ale to i tak bardzo dużo lat. I co ciekawe, zobaczcie, jeszcze tutaj drewno zostało na opał. Takie trochę, powiedzmy, prowizoryczne, zebrane z lasu, powiedzmy, z pola. A tutaj, co to jest w ogóle? Chyba cement. Tak, to jest chyba cement. Tak to wygląda przynajmniej. Tak, cement, dokładnie. Piesek kaflowy, jaki przykryty sobie zrobiony. Zrobiony został jako bardziej taki stoliczek. I zniszczony strasznie. Myślę, że on już w takim był stanie, jak jeszcze było to użytkowane, tak podejrzewam. Ty, chwila. Albo jest fundament taki deski, pod, takie deski bez fundamentu drewniane, albo piwnica pod nami ukryta, ty.
Mi się wydaje, że raczej jest wysoko fundament postawiony.
No właśnie, tutaj są takie deski typowo.
Nie? Wiem.
O kurna, ty. Nie można tu wstawać, coś może zawalić.
W przejściu już od razu tak jakby jest troszeczkę nad ziemią.
A.
No, wątpię, że była piwnica.
To w ogóle zobaczcie, jaki stary obraz jeszcze z Jezusem Chrystusem i taka zbieranina, powiedzmy, zbieranina obrazków. Jakiś chyba tu jest z gazety, jakiś wycinek z papieżem. Ale nie wiem, co to dokładnie.
Legendarne koszyczki.
Zastawy, słuchajcie, mamy. W sumie nic nadzwyczajnego, więc nie ma co się tak nad tym skupiać. Tutaj w szufladach takich przy zlewie typowo takie zbieranina dupereli różnych, niepotrzebnych.
Tutaj deski do krojenia, czyli taka typowa zastawa kuchenna tak naprawdę. Z kolei tutaj tak samo garnki, spieprzający w cholerę pająk. Jak to się nazywało? Boże, mam dzisiaj pustkę w głowie, jak to się nazywa? <laughs> To jest taki ten typ oświetlenia.
Świecznik?
Nie, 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 to coś tak na ścianach właśnie robię, tam ścienne takie.
Okap?
To okap, tak okap. Dobra, nieważne. Ty patrz, pozdrawiam klasy, wyjątkowo nie ma legendarnego kosza. To nie polski dom jakiś, co to ma znaczyć? Czemu kosza nie ma? Debilon tylko został.
Debilu.
Tak, debilon, no. No to z zupek chińskich jeszcze zostały, po zupkach chińskich, no.
Po zupkach. Tak, tak. Ale zupki brak.
Ta, sam słoik został. Ale ty czekaj, to taki próbówkowy taki... To nie jest taki zwykły, to nie jest słoik w ogóle, to jest taki... Nie wiem jak to nazwać, bo się nie znam tak na chemii. Jak się nazywają takie próbówkowe takie słoje. A to ma tak, wygląda jak z jakiegoś laboratorium, tylko głupia ostrość mi się chrzani i wam nie mogę tego pokazać. Zoom i teraz już lepiej widać. Nie mam pojęcia, co to jest. Jak wiesz, to możesz napisać w dole w komentarzu, bo też się chętnie dowiem. Ty, co ty tam odnalazłeś? Ty, ile tego tu jest? I to są w sumie niezużyte rzeczy, nie są puste. Tutaj jeszcze została ta taka... To taki baciewiasty <laughs> napój herbaciany, bo niektórzy to mówią, to herbata. No nieważne. Musztarda, to chyba przyprawy tutaj są, albo tak się... Tak, bo to łyżeczka nawet jakaś została. No nie spodziewałem się, że tyle tego tutaj zostało jeszcze. O, i drugi debilon. Jeszcze jeden został, mniej zardzewiały. Czosnek, czosnek, przypraw kupę. No, bardzo dużo tego tutaj. Eee! Kurde, ale znalazłem pajęczynę całą kurtką. Jopitul. O, fuck you. Może wasza, wiecie, reakcja... Znaczy nie, wasza, moja reakcja jest dla was dziwna. Na to, że jestem ziomkiem chodzącym na urbexy, nie powinienem się brzydzić, ale właśnie paradoksalnie to jestem ultra pedantyczny, jak wejdę w coś takiego, się mówiąc o odchodach, to dostaję w skrócie pierdolca. Dobra, sprawa opanowana. W lodówce głównie jakieś słoje zostały i to nie wygląda zachęcająco, żeby odkręcać, żeby H I V nie dostać. No tutaj pusta. Pamiętam, jak byliśmy w ostatnim miejscu, gdzie taką otwieraliśmy lodówę, to jak się otworzyło tą zamrażarkę, tak walnęło z dechlizną. A w zamrażarce? O kurna.
No weź to za.
Nie, dobra, nie chcę wiedzieć, co to jest.
No, kurwa, daj spokój.
Nieważne. O kurde, to czuję teraz zapach tego, fu.
Jeszcze serek wiejski przecież leżał.
No właśnie. I to od razu przez tą maseczkę poczułem, nie do wytrzymania było. Dobra, wycofujemy się. Przed nami kolejny pokój, chyba to jest taki salon w zasadzie. Tak przynajmniej wygląda. E, dobra, żeby teraz znowu nie walnąć się, kurde, łbem w pajęczynę. I słuchajcie, to zdecydowanie był jakiś salon. W sumie bardzo już jest posprzątany z mebli. Chociaż pająki własne zrobiły, ale dobra, kamera nie widzi, nieważne. Chociaż zobaczcie, tutaj mamy kolejny kalendarz. I tutaj mamy już dwa tysiące piąty rok. Dziwi mnie właśnie w takich miejscach, słuchajcie, to jest dla mnie zagadka, że są kalendarze, słuchajcie, porozwieszane na ścianach. Każdy prawie z innego roku. No to akurat dwa są z tego samego, ale tamten dwa tysiące dziewiąty rok już jest. Więc po co mieliby trzymać cztery kalendarze Prawie każdy z inną datą. Jest dla mnie jedynie taka jedna opcja, że może bezdomni tu urzędowali jakoś tak na raty, wiecie, i, i sobie aktualizowali te kalendarze niespecjalnie, niespecjalnie zdejmując pozostałe starsze. Ale w sumie nie mam pewności tak naprawdę, więc daj w komentarzu znać, czy to była sensowna teoria. Co to w ogóle jest?
Jakiś piecyk grzewczy chyba był.
Tak wygląda, no. Na piecyk grzewczy, chyba. Ale szczerze nie jestem pewny. Tylko kurde, żebym znowu tu pajęczyną nie walnął łbem tym razem. Po tym może Profil Plus się coś wygoogla. Ale nie jestem pewny, ale chyba tak. Tabliczka znamionowa tu jest. No jest. Nie, to nie jest. sto dziesięć watów tylko. Za mało na piecyk. Wiele za mało. Da się to otworzyć jakoś? Nie. Ty też nie mam pojęcia. To też jest lekkie bardzo.
Może wybebeszone bez środka już.
Możliwe, nie mam pojęcia, co to jest szczerze. A w ostatnim pomieszczeniu... O kurde, jaki tu też jest klimat. To jest dużo lepsze niż to poprzednie. Nawet nie wiem, czy nie jest lepsze od kuchni i słuchajcie, o, tu będzie chyba finał, czyli zobaczymy, czy jest prąd. Ale przed tym zobaczcie, jak to wygląda. Jeszcze takie łóżko stare zostało w zasadzie pościelone, tak częściowo, ale troszkę tak to wygląda, jakby dopiero co ktoś sobie pościelił i poszedł. No nie licząc tych pajęczy, które są tu latami rosną. Ale co ciekawe, tutaj są przetwory, mimo że to nie jest kuchnia, to musiało robić też jako taka jakaś spiżarenka częściowo. Bo tutaj, zobaczcie, mamy jakieś owocki do kompotu, tak bym podejrzewał, ale też i masło orzechowe chyba. Kurde, no nie umiem tego ruszyć. A nie, musztarda. Z kolei tutaj mąka? Nie wiem, co to jest. To nie jest pielucha, kurde. Ten debilon, znaczy Babilon, by to trochę mógł potwierdzać, że może być takie coś, ale chyba... Ty no, bez kitu co to jest? Nie, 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 to nie jest pielucha. A tutaj zobaczmy. O, tu jest znacznie tego więcej. Znacznie ciekawsze rzeczy są też przede wszystkim, bo już nie tylko same przetwory, ale też jakieś przedmioty już w ogóle niezwiązane z kuchnią. A mam na myśli chyba... Nie wiem, co to jest. Licznik? Aha, chyba do pompy. Tak to wygląda. I co najciekawsze, patrzcie, to są przetwory, które już bardziej zjadli, które już bardziej wyglądają na zjadliwe, szczególnie te ogórki kiszone. Już bez kitu, tak samo te chyba wiśnia, albo czereśnia, albo cholera wie co. A tutaj nie wiem, czy to są brzoskwinie, czy, czy mirabelki może? Ale chyba za dużo na, na mirabelki, tak, zdecydowanie. Tu z kolei chyba jakieś jeszcze stare wino nawet. Ej, zobaczcie. To. Ale ta zawartość jest całkowicie już stała, stałej postaci i niepłynnej w ogóle. Więc chyba to bardziej jakiś też przetwór z owoców, tak mi się wydaje, jakiś, który już zgęstniał bardzo. A tutaj zobaczmy te... Ale chyba tego nie jestem w stanie jakoś otworzyć w ten sposób, bo jest wciśnięta, bo może i nawet na klucz. Trzeba coś tu włożyć, żeby można było to o, w jakoś ot- jakkolwiek otworzyć. Tylko teraz pytanie, co takiego mógłby tam włożyć? Dobra, chyba wiem. Spróbujemy może z łapką na muchy.
O kurde, ty. Prędzej się połamie, chyba jest na klucz zamknięte. Ciekawe. Coś musiałbym wziąć twardszego, może ta szczotka do włosów. Chyba nie wiem, czy nie jest za gruba tutaj, ale zobaczymy. Nie, jest okej. O, jest. Udało się, słuchajcie. Żeby teraz się nie zamknęło. Żeby teraz się tego nie zamknęło. Ale chyba nadzwyczajnie nie było to warte takiego trudzenia się, żeby tu się dostać, bo to jest głównie puste wszystko. Czy puste? Mniej przedmiotów raz, a dwa, że tego nawet nie otworzę i są, są te przedmioty znacznie nudniejsze. Dobra, olewam w takim razie. No a nie ma też co się tak na tą komodą spuszczyć, bo jeszcze mamy szafę trochę zapieczętowaną tutaj, prawda, właśnie. O właśnie, to jest nawet dobrze, bo jest zapieczętowana przez pajęczyny stare z jakimś pleśnią, przez co nie była dawno otwierana. Otwieram, a tu wyskakuje ktoś, no prawie. O kurde. Stare bardzo ubrania i to wygląda jak jakaś w ogóle kurtka wojskowa, ty. Mało mili- milicji? Ty nie mam pojęcia, szczerze, no nie moje lata, żeby ocenić, ale ty jak myślisz, to jest kurtka bardziej chyba wojskowa niż jakiejś milicji?
Może być leśniczy, leśniczy, ale wątpię. Nie wiem, ciężko stwierdzić.
To wygląda, słuchajcie, jak jakaś oficerska, znaczy nie wiem, czy oficerska. Płaszcz taki konkretny, ciężki. Ale może przesadziłem, że faktycznie przesadziłem może, że to wojskowe. Mogło być równie dobrze leśniczego. A tutaj głównie już z tej strony pustka poza właśnie armią tych wylinek pająków, które pewnie kamera i tak nie zajrzała. No ale szczerze, słuchajcie, się nie spodziewałem, że tutaj będzie aż, yy, że tutaj będzie w tej szafie też tyle przedmiotów. Jakby się udało, słuchajcie, jakieś dokumenty odnaleźć, bo one by potrafiły nakreślić, jaką funkcję mogła jakaś osoba tutaj mieszkająca pełnić. To było super. Ale niestety żadnych takich śladów dokumentów osobistych jak na razie nie znalazłem, ale może jeszcze będą gdzieś ukryte. Z kolei tu jest trzecia lodówka, już nie wiem, nie liczę ich. Z tym, że pusta, więc z kolei tutaj takie kwiatki sztuczne, ale nie wiem, może ktoś, kto tu mieszkał, umarł, jakieś kwiatki zostały z grobu jeszcze przyniesiono, chociaż jaki to ma sens w ogóle, więc raczej wątpię. Tu jeszcze taka, patrzcie, stara taka torebeczka. Moja babcia miała taką panińską bardzo podobną. Prawie że identyczną, bym powiedział, ale ona... Ta jest akurat pusta, ale fajny w ogóle fant w ogóle, bardzo, bardzo sentymentalny. I czy pod łóżkiem może będzie coś ukryte, jakieś przedmioty, ale nie, głównie pościel. Nie ma żadnych dokumentów ukrytych. No i tak, to nie ma sensu tego ruszyć tak naprawdę. Jeszcze poprawmy tak jak było. Okej. Ale teraz słuchajcie, finał, bowiem chcę właśnie teraz w tym momencie sprawdzić, czy tutaj będzie jeszcze prąd, bo zobaczcie, tutaj jeszcze wyświetlacz działa na liczniku, czy jak to tam nazwać na tym panelu. Problem jest tylko jeden, nigdzie nie ma żarówek. Ani tutaj w sypialni, ani w kuchni, ani w przedpokoju, ani tutaj. Chociaż... Nie, tutaj również nie ma. Ale Kacper mówi, że jest opcja, żeby zweryfikować mimo wszystko, czy jest prąd.
Powinno się zaświecić lampkę, jeżeli tam jest to na lampkę cały ten bezpiecznik włączany.
Zobaczmy w takim razie. Uff, ile tu pająków. To jest jedno włączone coś.
Tak, że tu masz na off, co nie?
A, wszystko, no.
No i dobra, nie wiem. Ten jeszcze, no.
Nie świeci się.
Czyli nie ma w takim razie. No szkoda w sumie, bo myślałem, że będzie. Zapowiadało się serio, jakby miał być tutaj prąd. Tym bardziej, że w tym filmie, który teraz widzicie, który był bardziej powiedzmy zniszczony, powalony, na nim leżało drzewo i tak dalej, to tam prąd był i był włączony, trzeba było bezpiecznika nim zgrzewać. W tym miejscu kończymy tą podróż. Jeżeli ci się podobało, to zostaw łapkę w górę i subika. I widzimy się w kolejnym odcinku, w którym właśnie mówiłem, gdzie był prąd. Sprawdź koniecznie, widzimy się tam. Do zobaczenia.